Siemano, siemano, z tej strony Slenderfan, a to jest już czternasty odcinek z, z gry. Eee, no, Lego Star Wars trzy Wojny Klonów i jesteśmy już tutaj. Eee, Rugosa, eee, Rugosa. I misja nazywa się Zasadzka. Gramy. Oczywiście. Napis wspomniemy. No i dobrze, zaczynamy naszą misję oczywiście. Eee, no tak, postać to oczywiście Yoda. Tak, mistrz Yoda. Yoda po prostu. No, mistrz, mistrz Yoda. Mistrz Yoda i... Hmm, jeszcze raz. Postać to mistrz Yoda, albo po prostu Yoda, jak to woli, ja, ja mówię Yoda. Eee, Jack, Rys i porucznik Teir, Tire, Thire. Dobra. Może to się czyta Thir? Dobra, nie jestem. I tu już widzę, no, jesteśmy w ogóle na tej planecie Rugosa. I coś tutaj widzę, mamy. Na początek. Dobrze. Coś tutaj mamy, a więc fajnie. Oj. No skacz, Yoda! Dobra. No i ten, ten oczywiście, no wiadomo co ten... Ee, dowódca jakiś, ale nie ma co... Nie ma... E, no każdy ma tą linę, więc nie ma znaczenia, którego weźmiemy. A nie, to mnie zestaw, ale fajnie. Wezmę go sobie. No.
Fajnie. Myślę, że to jest jakiś fabuła, ale mi zestaw, ale to też super. Eee, dobrze. Po, porucznik Tir. No właśnie, z tym tirem muszę nie spodziewać to. Mamy coś do budowania. Fajnie. Oho! Ładnie, teraz nikt mi nie będzie w drogę. Tak to się mogę, tak to mogę grać. No, wiadomo. E, dobrze, ten. Teraz jek, czek. Hmm. Albo czek po prostu. Dobra, nie z tym. Eee... O, co się dzieje? O, mogę dalej przejść, ładnie. E, wezmę sobie mistrza Jodę. Bo mis... No. No właśnie, to, tutaj w tej misji jest do zdobycia Joda, fajnie. A właśnie chciałem go sobie odblokować, chciałem go po prostu mieć na serię na sto procent. No bo wiecie, mała postać. Wiadomo. No małe postacie mogą przechodzić przez te małe przejścia. Przez takie, przez te takie przejścia. No. Tak jak to w każdym Lego jest. O, patrzcie, początek misji mam tylko osiem, mam osiem tysięcy kasy. Ale już więcej. Nie no. Dobra. Ile mam? dziesięć, no i bardzo ładnie. Fajnie. Mm, tam jest zablokowane, ale mamy... Znaczy to właśnie, co to się świeci na czerwono, co zablokowane. Ale... Musimy iść tutaj. No wiadomo, zablokowane tam to było, było... Czarna magia. E, czarna magia, ta. Ciemna strona mocy. No. A więc dobrze, to patrzcie. Nie przejdziemy dalej. Eee, no, nie no, ale później... Co musimy tutaj jeszcze wykombinować w sumie, żeby już iść dalej. Wezmę sobie tego, tego z tą... Bazuką.
A on może? No jak to nie można? Co to ma być? A no, a no przecież. Dobrze, ale powiększymy sobie jeszcze ta. Bo może się na, no to na pewno się opłaca. Oczywiście. To tyle? Nie, ale na szczęście mamy jeszcze kilku, znaczy jeszcze dwóch mamy. I co? Nie da. No nic nie było, ale fajnie, że... Ale fajnie, że spróbowałem. No. Nic nie było, ale fajnie, że spróbowałem. E, dobrze. Teraz musimy... No wiadomo. Tę działkę jakoś pokonać, nie no. Pokonać. Przechodzić jakiś droid? Ale nie taki. Tylko jakiś inny, bo... No właśnie, bo tam było jakieś... No właśnie, bo on tutaj się przyda, ale może jeszcze będzie, bo... Bo może jeszcze po prostu będzie, albo po prostu... Mi się nie przyda. Ale chyba mi się przy... by się przydał, nie wiem. Bo... Nie, na początek to niszczymy. A, no! Przecież! Ja to mówię o droidach, tutaj nam potrzebne jest to. Ten, znaczy. Dobra, Joda, Joda, Joda. Pięknie. Niezniszczony. Jest już. O, popatrzcie, mamy tych... O tych. Bo na początek sobie niszczymy to działko. Znaczy to działko, no to coś. Ale... Czy się da tak daleko posuwa- posuwać? Chyba nie, bo go nie widzę. A, ale chwila, to jest jeszcze jeden. No może tam daleko jeszcze dosięgnę.
Nie no, już dosięgnę. Dobra. Co to w ogóle jest? Aha! To jest jakiś zestaw? No co się dzieje? Dzieje? O, ho, mamy mini zestaw, no i fajnie, ładnie. To jest drugi już. Oho. Jeszcze jest to jakieś na pięć. Hmm. O co z tym chodzi w ogóle? Nie wiem. Ale chyba nie zaskoczę, to jakiś coś wydaje. No więc to zostawiamy w spokoju. Ale już... Dobra, zostawiamy to w spokoju i tyle. Nie przejmujemy się tym. Później to wszystko po... Jak zrobimy to, to, jak zrobimy... Jak będziemy grali na sto procent, to wtedy e, zrobimy to. O, patrzcie, jed, jeden ten pojazd zniszczony. Znaczy już drugi w sumie. I tu jest trzeci. Ładnie. Patrzcie. Pyk, pyk. Pyk. A. Pyk. Pięknie, wszystkie zniszczone. No i tak to mogę grać. I co mamy tutaj wejść? A nie, teraz mamy tutaj pokonać pięć tych droidów. O takich droidów. Tak jak się nam pokazuje. Ale patrzcie, patrzcie. Coś tam jest do zniszczenia. To jest ten z rakietą taką. Z taką bazuką albo taką, z taką bronią. I co tam w ogóle jest?
Hmm. Chyba nie mogę tego za bardzo odblokować, jak mi się coś wydaje, ale co... A nie. To ma tego nie mogę odblokować? A więc to zostałem sobie w spokoju. Znaczy... Chwila, tam coś jeszcze jest. Mogę tu wejść? Nie, nie mogę tu wejść, a więc... No, nie mogę, to nie mogę, wiadomo, oczywiście. Bo stamtąd, bo stamtąd przychodzą droidy. Więc... Znaczy te droidy takie... Takie normalniejsze. A patrz. O, ho, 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 ho. No, ja sam wpadłem do dziury, myślałem, że coś... Ja sam wpadłem do dziury, myślałem, że coś tam jest. Ale nie. No naprawdę teraz musiała być ta silna tarcza? A. Ha! Teraz ten. Chodź, myśl. A czy w ogóle da się poczekać, aż on wyłączy pole siłowe takie? A może tutaj go... A. No patrzcie. No. No patrzcie tego. Może też go się da tak wpychnąć do dziury? Możliwe. A więc spróbujemy to sobie. Ale chyba za bardzo nie. Albo mam pomysł. O! O to chodziło. No. Fajnie. Tutaj jeszcze jeden jest. Ale więc biorę tego silnie uzbrojonego i tutaj trzeba. Właśnie. Strzelić. Tylko żeby też się to udało. Naprawdę? O, patrzcie.
Wiem, mam pomysł. Teraz mogę? Nie. Ale... Albo mam pomysł, mam pomysł. No. No patrz, ciągle tego droida przesuwam, ale... Patrzcie, patrzcie w ogóle. Teraz się uda na pewno. Teraz musi się udać. Dobra, nie trafiłem. Jest! O to chodziło. Fajnie, poziom ukończony. Gra dowolna jest teraz dostępna. No, nowe postaci to Yoda! Porucznik Tir. Tir. Czek. Rys i tylko tyle chyba. Tak, tyle. Ile procent? dwadzieścia trzy. Okej. Jeszcze piętnaście, piętnaście e, monet do kolekcji, znaczy piętnaście tysięcy kasy do kolekcji. Jeden zestaw i znowu noga. No. Ale miałbym w sumie, miałbym w sumie dwa, gdybym mógł tam doskoczyć po ten drugi. Po ten drugi, ale dobra, nie się z nim. Misja wykonana. I to jest na razie najważniejsze. Jakiś filmik jest.
Okej, słuchajcie, ja tylko tak patrzyłem sobie, czy mam włączony mikrofon, ale mam. No, ja już ten odcinek kończę. Kończymy już ten odcinek, subskrybujcie. Wow, trzydzieści, trzydzieści przecinek jeden procent, ładnie. No, cześć, trzymajcie się ludziska, trzymajcie się ciepło, aloha i na razie. Cześć!